Krzysztof Cugowski szczerze o rozwodzie syna, co za o dyskrecji i spotkaniu z nowa narzeczona. Nie każdy związek potrafi przetrwać turbulencje. W życiu Piotra Cugowskiego wydarzyła się prawdziwa rewolucja. Ale długo potrafił utrzymać to w tajemnicy. Juror programu The Voice Senior bez rozgłosu w mediach rozwiódł się z żona Eliza i uklada sobie życie na nowo. Te informacje potwierdza w rozmowie z Faktem ojciec muzyka, Krzysztof Cugowski. Wieść o rozpadzie małżeństwa Piotra Cugowskiego podał dwudziestego piątego stycznia portal Pudelek kropka p l, powołując się na źródło z planu programu The Voice Senior. Artysta rzeczywiście podczas nagrania show był wspierany przez swoja narzeczona i je pozdrawiał. Co wielu jego wielbicielom wydało się dziwne, przecież od dwa tysiące ósmego roku był żonaty. Okazało się jednak, że syn Krzysztofa Cugowskiego nie tylko zdarzył się już rozwieść, ale i po raz kolejny zareczyć. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku napomknął skromnie o nowej miłości. Ale na tyle dyskretnie, że nikt nie wyweszył skandalu. Opowiedział dziennikarce pytania na śniadanie o tym, kto kibicuje mu na planie programu. Mogę tylko zdradzić, że była mama i moja narzeczona. Karolina jest zawodowo kompletnie z innej strony. Ja się zajmuję rozrywka, także jestem lekarzem dusz. A ona jest lekarzem ciała, bo jest bardzo wykwalifikowanym lekarzem internista i nefrologiem, zdradził wówczas. Krzysztof Cugowski w rozmowie z Faktem potwierdził informację o rozwodzie jego syna Piotra z żona i podkreślił, że od jego finalizacji minął już kawał czasu, bez zbędnego rozgłosu on się rozwiódł już półtora roku temu, zdradził Faktowi słynny polski muzyk. Podkreślił, że syn celowo utrzymywał tę informację w tajemnicy i że jeśli naprawdę nie pragnie się rozgłosu, to nie jest wielka sztuka załatwić sprawy po cichu, jak się nie chce czegoś rozgłaszać. To nikt nic nie wie. Odbyło się to dyskretnie i najlepszym przykładem jest to, że to wyciekło dopiero po półtora roku. I on sam to odkrył, że ma nowa pania. Jak się chce być dyskretnym, to można, stwierdził Krzysztof Cugowski. Rockowy wokalista dodał również, że miał już okazję poznać nowa ukochana jurora The Voice Senior. Poznałem jego nowa narzeczona, oczywiście, w końcu sila rzeczy muszę poznać, powiedział Faktowi. Zawirowania w rodzinie Krzysztofa Cugowskiego. Żona muzyka wyjeżdża do U S A. O co chodzi? Piotr Cugowski zachwycony występem Adama w The Voice Senior. Potem nie było już tak słodko. Ale mnie załatwil. Bez mydla. Córka Witolda Paszta zgodziła się upublicznić ostatnią piosenkę zmarłego ojca, która nagrał przed śmiercią. To pożegnanie taty.